Jak wiemy, proszę Państwa, Ziemia jest płaska. Lądowanie na Księżycu oczywiście było sfingowane, a COVID jest wymysłem farmaceutów, no i oczywiście zmową producentów respiratorów. Ostatnio dotknęło nas kolejne nieszczęście i wylądowało u nas UFO. Zapraszam. Nie wiem, który to rejon Polski, bo na pierwszym planie, jak widzimy, jest tylko rakieta, znaczy rakieta, tam widzimy dokładnie tylko część spodnią, czyli ten silnik, ale dzięki cyfrowemu, prawda, zbliżeniu, powiększeniu, przesuwaniu widzimy, jak ta rakieta wygląda w całości. Ona jest w stylu, jak widzicie, vintage, nawiązuje wyglądem do naszych kościołów. Z przodu, prawda, kilka zielonych takich ludzików, jakby to powiedzieć. Nic nadzwyczajnego. Nie jeden by zapytał, a skąd ty wiesz, że to jest lądowanie UFO? Spróbujmy się zatem wsłuchać dokładniej, co się nagrało przy okazji nagrania.
Jak ktoś chce nosić maseczkę, no to jest na swoją odpowiedzialność, ale są takie przypadki, na przykład w jednym z krajów kilkoro dzieci umarło, dlatego że w szkole nosiło maseczki, więc no, można się tylko zatruć, nosząc maseczkę w kościele.
Czyli ten film został nagrany gdzieś indziej, na planecie, gdzie się właśnie można zatruć własnym wydechem. Dzieci się właśnie wydychały i się zatruły, bo to, co wydychały, wdechały potem. No i to jest straszna śmierć. To tak jakby wpuścić do samochodu kogoś, <laughs> nie wiem, w śmierdzących skarpetkach i przełączyć wentylację na obieg wewnętrzny, ten zamknięty, wiecie, o co chodzi. Na degustacji serów pleśniowych to czasami świeższe powietrze by było. Po drugie, dlatego też jestem pewien, że to jest film z innej galaktyki, dalekiej od ziemskiej, bo wyraźnie słyszymy,
Kilkoro dzieci umarło, dlatego że w szkole nosiło maseczki.
że przewodnik tej wspólnoty tam chce, żeby dzieci chodziły bez maseczek. Gdyby przewodnikowi zależało, żeby dzieci chodziły bez majteczek, no to wtedy wiadomo, że byłoby to gdzieś pewnie bliżej ziemi. Czy to nagranie zostało sfingowane, czy jest autentyczne? To jest kolejne pytanie. Porównajmy go sobie zatem z innym sfingowanym, jak wiadomo, nagraniem lądowania na Księżycu. Jakie mamy podstawowe różnice? Astronauty nie widać, ale za to go słychać.
Nosząc maseczkę w kościele. Więc taka moja prośba, żeby nie nosić dla swojego zdrowia właśnie.
Nie wiem, czy to jest astronauta, czy jakiś kosmita. W każdym razie przeszukałem sieć, wpisałem hasło kosmici bez maseczek i wyszło mi takie oto zdjęcie. Na zjeździe kosmitów. Są w swoich właśnie skafandrach takich kosmicznych, a maseczki mają w dupie, znaczy u nich ta część ciała nie nazywa się dupa, tylko z nagrania wnioskowałem odpowiedzialność.
Jak ktoś chce nosić maseczkę, no to jest na swoją odpowiedzialność, ale
Na swoją odpowiedzialność, ale na tym zdjęciu na twarzach maseczek, prawda, nie mają, więc pewnie założyli sobie właśnie na odpowiedzialność. W wyglądzie są pewne analogie do naszego kościoła katolickiego, jak Państwo widzicie, gdzie my też mamy stado owieczek zawsze, no i ale mamy też pasterza, który przemawia do tych owieczek. No i ten film różni się tylko tym i dlatego go rozgryzłem, że do owieczek zamiast pasterza przemówił jakiś baran.
Bardzo was proszę, jeżeli nie chcecie ani mnie, ani wspólnoty, członków wspólnoty zakazić, to proszę bardzo, tutaj jest kropielnica, jest woda święcona, odkażajcie się. Jeżeli chcecie, żebyśmy byli zdrowi tutaj, dobrze?
To zawsze mnie fascynuje, skąd oni biorą taką wodę święconą, czy pozyskują taką wodę z jakiegoś świętego kranu, czy pobiera go organista normalnie w kotłowni do wiaderka, a potem dopiero ksiądz swoim świętym szlaufem go uzdatnia.
Hey, Elvis is alive.
Dlatego na podstawie powyższych dowodów stwierdzam, że to jest film autentyczny, że UFO przyleciało z innej planety, z planety wolności seksualnej, gdzie maseczka co prawda <laughs> dusi emocje zawarte w modlitwie, ale brak maseczki powoduje wolność seksualną i można pierdolić, co się chce. A ja w ramach tej wolności przypominam, że skuteczność maseczki założonej na samą brodę jest taka sama jak skuteczność prezerwatywy założonej na same jądra. <laughs> Dzień dobry. Znaczy, dziękuję, do widzenia. Dziękuję. <laughs>